Cześć, nazywam się Tomek Jaroszek, a to jest podcast Nic za darmo. Rozmawiamy w nim prostym językiem o pieniądzach. Twoich pieniądzach. Jeśli chcesz lepiej zrozumieć skomplikowany świat finansów i inwestowania, chcesz więcej oszczędzać i lepiej zarabiać, albo po prostu lubisz poszerzać horyzonty, to jesteś w dobrym miejscu. Znajdziesz mnie również na blogu i kanale YouTube'owym o nazwie Doradca T V. Małe nawyki, ale duże zmiany finansowe. Taki temat wakacyjny, lekki i przyjemny, ale wydaje mi się, że muszę mieć coś w kontrze do tych najgłupszych artykułów świata, które regularnie dostajemy, czyli te nawyki milionerów. Wiecie, wstajemy piąta rano, siłownia, joga, medytacja, owoce i warzywa zerwane z naszego ogródka najlepiej i cyk, o siódmej rano już możemy wysyłać maile i dzieje się magia, po prostu pieniądze same do nas lgną. No absolutne bzdury, ale usiadłem i poszukałem nawyków, które wydaje mi się, że mają sens, szczególnie w kontekście realnych finansów. I może nie dzieje się magia, ale dzieją się małe rzeczy, które kumulują się w fajny efekt i da się tego nauczyć. Niektóre z nich ogarniam sam, niektóre bym chciał, może kiedyś nawet mi się uda. Małe zmiany, duże efekty to jest nasz motyw przewodni tego odcinka i nie trzeba będzie wstawać o piątej rano, do tego absolutnie nie będę was namawiał. Po pierwsze, poszukamy tych małych, zdrowych nawyków finansowych i nie tylko. Po drugie, zastanowimy się, jak to robić, żeby sięgać po nawyki takie osiągalne, wykonalne, żeby się nie przestrzelić już na starcie. I po trzecie, pokażę wam bardzo fajny model Jamesa i Suzy Amis Cameron, których osobiście uwielbiam w kontekście zmiany nawyków. Wprawdzie im nie chodzi o finanse, a o dobro planety, ale koncepcja tego modelu może być zastosowana w przeróżnych dziedzinach i być może po tym odcinku przyda wam się nie tylko w finansach, ale w wielu innych aspektach życia. Zaczynamy! Nic za darmo. Zaprasza Tomek Jaroszek. Zacząłem nieco złośliwie z tym wstawaniem o piątej rano, medytacji, siłowni i tak dalej, bo to są teksty, które często czytamy w prasie biznesowej, ale to są teksty takie nie do końca dla biznesu. Jest takie branżowe określenie w mediach wannabe millionaire i tak mówiło się o czytelnikach niektórych czasopism biznesowych, między innymi światowego Forbesa. Teoretycznie prasa kierowana do zamożnych, do przedsiębiorców z najwyższej półki, czyli mówiąc wprost milionerów, ale najczęściej czytane są tak naprawdę przez wannabe milionerów, czyli tych pracowitych ludzi, którzy chcą docelowo tam dotrzeć i dlatego teraz już czytają tę prasę. W mojej branży są na przykład osoby z serii Wannabe Bloggers, czyli osoby, do których kieruje się wszelkiego rodzaju kursy w stylu jak zrobić kurs albo jak nagrać podcast. I to jest też trochę sama przyczyna tych materiałów, to do kogo one są skierowane. I po latach pracy nad własną firmą myślę, że większość ludzi szybko łapie, że potrzebna jest do tego okrutnie ciężka praca, bardzo dobry pomysł, ale też często kapitał, doświadczenie, czasem kontakty.
A później jeszcze umiejętność zmiany założeń w trakcie trwania biznesu. No bardzo, bardzo dużo czynników, dużo istotniejszych niż te wszystkie lifestyle'owe porady o wczesnym wstawaniu i tak dalej. I jeszcze po drodze szczęście by się przydało i umiejętność tego, żeby wyłapać, że to jest to szczęście i umiem to dobrze wykorzystać. A to oczywiście przychodzi z biegiem lat, z doświadczeniem. Po latach próbowania najdziwniejszych sztuczek, które docelowo miały być nawykami, po latach czytania rozwojowych książek i różnych cudacznych wynalazków, generalnie doszedłem do kilku prostych wniosków. Przede wszystkim trzeba mierzyć w rzeczy wykonalne, bo z marszu wpadamy w pewną pułapkę i jeszcze się frustrujemy, że coś nam nie wychodzi. Jeśli jesteśmy typowymi sowami, idźmy z tym snem. Pracuje nam się dużo, dużo lepiej wieczorami i po prostu mamy taki zegar biologiczny od kiedy pamiętamy, to będzie nam naprawdę strasznie ciężko to odkręcić i nagle wstawać o piątej rano i pracować z rana, bo tak napisali w gazecie. Musimy trochę dopasować do siebie to, co jesteśmy w stanie zrobić, albo może zmniejszyć skalę tego, rozbroić taki nawyk na czynniki pierwsze, po co on w ogóle jest, no i wtedy przychodzi taka olśniewająca wręcz myśl. Generalnie wstawanie o piątej rano jest po to, żebyśmy mieli więcej czasu na pracę, kiedy nikt nas nie zaczepia i teoretycznie przynajmniej mamy świeższy umysł do pracy. I teraz pytanie, czy jeśli chcemy osiągnąć ten sam efekt, czyli te dodatkowe dwie godziny, kiedy nikt nam nie przeszkadza, jeśli o to chodzi, to może wcale nie trzeba wstawać o piątej, może trzeba znaleźć jakikolwiek inny model dopasowany do mnie, żeby efekt był ten sam, bo chodzi nam koniec końców o te na przykład dwie godziny na kreatywną pracę, żeby nam nikt nie przeszkadzał. Więc to też jest jakiś motyw przewodni, żebyśmy rozbrajali te na przykład wynalazki, sztuczki, nawyki, tipy, wszystko co przeczytamy, wychodząc od tego pytania, ale po co to jest, bo może żeby osiągnąć ten sam efekt, można zastosować coś zupełnie innego. I teraz ode mnie taki mały zestaw porad, prostych rzeczy, które możemy zacząć już zmieniać i które przynoszą w długim terminie dobre efekty, ale które nie będą mocno dramatyczne i nie wywrócą waszego życia do góry nogami. Może właśnie sierpień, taki letni miesiąc jest dobry, żeby po prostu zacząć takie rzeczy testować i jesienią będzie nam już dużo, dużo łatwiej. Pierwsza banalnie prosta sprawa i celowo od niej zaczynam, bo ją mocno lekceważymy, ona ma przełożenie na masę innych dziedzin, to jest po prostu czytanie. Tam jest najwięcej wiedzy, często namierzamy się do jakiejś książki, odkładamy ją na półkę ileś razy i w ogóle to jest droga przez mękę. Jakby to był jakiś wielki challenge przeczytać jedną książkę, dobrze ją przestudiować, po prostu to odkładamy, odkładamy, aż będziemy mieć czas, aż będziemy się mocno mogli skupić i tak dalej, i tak dalej. Trochę jakbyśmy się szykowali do egzaminu na studiach, gdzie tak naprawdę chcemy po prostu zwiększyć nasze kompetencje. I z czytaniem są dwie proste sprawy i to mam akurat sprawdzone totalnie, a od kiedy mieszkam dalej od centrum i spędzam dużo więcej czasu w komunikacji miejskiej, działa to naprawdę idealnie. Po pierwsze, wystarczy się zaopatrzyć w czytnik typu Kindle albo jakiś inny odpowiednik i już mamy całą bibliotekę pod ręką, więc zero wymówek. Papierowe książki są super, ale możemy mieć pod ręką zawsze bibliotekę jeszcze tutaj. I po drugie, jeszcze łatwiej, można zainstalować aplikację do czytania książek w telefonie.
I teraz zgodnie trochę z taką teorią z książki Atomowe Nawyki, chyba tam to przeczytałem, chociaż pewnie to jest dużo, dużo starsze, jeden odruch próbujemy zastąpić drugim. Jakby tu jest motyw przewodni. Jeśli sięgam od lat po cukierki, które zawsze leżą na stole, to pierwszym krokiem może niekoniecznie powinna być eliminacja cukierków, tylko zastąpienie ich czymś zupełnie innym. W końcu sięgam po nie odruchowo, pamiętam, że coś jest na tym stole, po prostu mam to wbite w głowę, że sięgam po to zaraz na przykład po obiedzie, więc może będę sięgał dalej. Tyle tylko, że tam będzie leżeć jabłko albo jakiś inny owoc. I zgodnie z tą metodą, jak na przykład jadę metrem czy tramwajem, w pierwszej kolejności potrafiłem klikać na Twittera i to był mój zły nawyk, czy przeglądać wykresy, co się wydarzyło na rynku, tak jakby zawsze szybka informacja wlatywała do tego telefonu. I teraz zastępuję to kliknięciem w aplikację Kindle i po prostu czytaniem jakiejś książki. piętnaście minut, dziesięć minut, tam pięć, tu dwadzieścia. Nagle okazuje się, że w skali takich malutkich rzeczy znaleźliśmy nawet dodatkową godzinę na czytanie dziennie, a to jest już bardzo, bardzo dużo. I korzyść jest podwójna, bo nie tylko czytam i uczę się nowej rzeczy, ale kosztem bardzo destrukcyjnego nawyku, czyli tego kompulsywnego przeglądania Twittera, innych social mediów, jakichś śmiesznych filmików. Umówmy się, że za wiele to do życia nie wnosi. To jest tak tworzone, żebyśmy byli wręcz uzależnieni od tego. Natomiast zmiana na książkę, gdzie musimy się skupić, no po prostu jest zamianą mniej fajnej rzeczy na fajniejszą rzecz w bardzo prosty sposób. Nadal mam ten telefon w łapie, jak jadę metrem, ale już nie ma tego przeglądania filmików, jest przeglądanie stron książki. I znowu wydaje mi się, że większy sens ma tego typu zmiana niż na przykład próba wyłączenia sobie wszystkich aplikacji albo włączenie jakiejś blokującej aplikacji, tylko po to, żeby po jakimś czasie człowiek się wkurzył, wyłączył wszystko i z powrotem zaczął scrollować sobie TikToka. Spróbujcie. Może mała zmiana, a okaże się, że dużo, dużo więcej czytacie i argument wypada. O, nie mam czasu czytać. No pewnie, że masz. Tylko trzeba zamienić jeden nawyk w drugi. Drugi temat to już jest nawyk zakupowy. Jest masa badań pokazująca, że zakupy wywołują po prostu u nas przyjemność. Zachodzi w naszym ciele, w naszym mózgu proces związany z różnymi hormonami i w dużym uproszczeniu odczuwamy radość skupienia sobie czegoś. I to jest bardzo ważne, żeby mieć tego świadomość, bo jest to też bardzo niebezpieczne. Możemy często nagradzać się jakimś zakupem albo pocieszać się jakimś zakupem, czyli po prostu robimy to, żeby poczuć się lepiej. W skrajnej formie można w ten sposób popaść nawet w zakupoholizm i to jest bardzo niebezpieczne zjawisko zarówno dla psychiki, jak i portfela. Naprawdę to nie jest tak w żartach, że ktoś dużo kupuje ubrań, ha, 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 zakupoholiczka czy coś takiego. No nie, to jest bardzo poważny problem, z którego się czasami wychodzi terapeutycznie wręcz latami. I teraz y, przekładając to na nasze codzienne nawyki. Ja też czasami w wolnej chwili zerkam, widzę jakąś promocję, coś tu mnie atakuje reklamami i przychodzi chęć spontanicznego zakupu.
I ona czasem jest okej, oczywiście, bo nie ma co się też umartwiać, ale czasem to jest zakup głupi, niepotrzebny i tylko po to, żebym się trochę lepiej poczuł w danym momencie. Ale oczywiście rozumiem to dopiero później. I kilka lat temu znalazłem taki prosty patent na siebie i mam to o tyle sprawdzone, że znacząco obniżyłem takie wpadki, czyli głupie zakupy, które tak naprawdę mają dać mi trochę radości, ale to są rzeczy kompletnie niepotrzebne i pieniądze, których później żałuję, że wydałem. Jak chcę coś kupić w ten sposób, taki spontaniczny zakup niespecjalnie potrzebnej rzeczy, to staram się zrobić to jutro. Czyli po prostu odkładam tę decyzję. Widzę, że chcę coś kupić, okej, nie ma sprawy, to teraz zrobię to jutro i po prostu zapiszę sobie tę stronę, wrócę do tego tematu na spokojnie jutro. No o co tu chodzi? Przykład dosłownie z tych wakacji. Była ostatnio promocja na Steamie, czyli miejsce, gdzie można kupić miliony gier, w które się nigdy nie zagra. Wyskakuje gra komputerowa z dwustu złotych na bodajże siedemdziesiąt. Assassin Valhalla. Niespecjalnie jestem fanem serii, ale Wikingowie, no kurczę, pobiegałbym wikingiem z toporem. Miód, malina, absolutnie moje klimaty. I teraz głęboki wdech. Bardzo fajna gierka, chętnie bym ją kupił. Na pewno lepiej się poczuję, jak dorzucę ją do kolekcji gier, w które nie będę pewnie grał <laughs> i wrócę do zakupu jutro. Taki jest proces myślowy. I teraz co się okazuje drugiego dnia? Gdy emocje opadają i już nie mam takiego ciśnienia zakupowego, nie ma tej reakcji mojego mózgu, który chce dostać po prostu trochę hormonu szczęścia, że sobie coś kupił, przychodzi refleksja. Czy mi to jest na pewno tak potrzebne? Czy ja w to teraz zagram? I nagle patrzę na te niedokończone gry, na te stosy książek do przeczytania i tak sobie myślę, czy ja muszę tym wikingiem teraz biegać? Czy ja muszę w takim razie kupić tę grę teraz? Bo może jak będę miał czas w nią zagrać i będę bardzo chciał w nią zagrać, to ją kupię, a pewnie to będzie za ileś miesięcy, więc i tak będzie tańsza. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Generalnie nie chodzi o to, żeby zaoszczędzić tych kilkadziesiąt złotych, ale chodzi o to, żeby przeskoczyć ten y, silny nawyk kupowania czegoś po to, żebyśmy tylko odczuli jakąś przyjemność. Jest mi w tym dużo, dużo łatwiej, jeśli odłożę ten zakup na jutro. Nic wielkiego. To nie jest tak, że ja sobie mówię, że nie wolno mi tego kupować, że to jest tragedia, że popełnię jakiś błąd i tak dalej. Absolutnie nie. Po prostu przerzucam tę decyzję na jutro. I wystarczy, że jest mniej tych emocji, mniej tego ciśnienia zakupowego i już racjonalne podejście z reguły po prostu wygrywa. Ale znowu, nie wierzcie mi na słowo, jeśli zechcecie coś spontanicznie kupić tylko po to, żeby sobie poprawić humor, to odłóżcie ten wydatek o jeden dzień. Tylko tyle. Zapiszcie sobie nawet przypomnienie, żeby tam zerknąć. Po prostu jutro też jest dzień, jutro jest ten sam proces decyzyjny, a gwarantuję, że jest duża szansa, że w ten sposób bardzo dużo takich małych, niepotrzebnych wydatków po prostu unikniecie.
Z tej puli zakupowej mam jeszcze podobny nawyk, to jest akurat liczenie w skali roku. Trochę się boję, że kiedyś żona zrobi mi krzywdę, jak policzę to jeszcze jeden raz za dużo, ale naprawdę tak mam i mi to naturalnie pozwala złapać skalę wielu wydatków, nawet jeśli bywa to irytujące, bo te powtarzają się regularnie i mamy takich rzeczy wbrew pozorom więcej niż nam się wydaje. To nie jest tylko streaming naturalnie, jakiś nowy abonament czy coś takiego. To jest coś, co po prostu robimy bądź kupujemy, ale zaczynamy to robić regularnie, bo nam się podoba albo po prostu tak sobie ustawiliśmy. Więc ja z moim podejściem bardzo szybko potrafię to przemnożyć przez dwanaście, gdzie liczenie w pamięci takich liczb często jest relatywnie proste. No i od razu widzę skalę i zupełnie inaczej do tego podchodzę. Zresztą jako przedsiębiorca też w ogóle dużo liczę w skali roku, bo mój biznes nie jest taki, że miesięcznie zarabiam ileś. No absolutnie nie. Czasami zarabiam bardzo mało, czasami zarabiam bardzo dużo, więc tylko skala roku w przychodach i zyskach pomaga mi w ogóle ogarnąć to, jak to wszystko funkcjonuje. I teraz, jak wybieram jakąś nową usługę, niech będzie ten streaming, abonament i tak dalej, to jest łatwo, bo zawsze razy dwanaście to jest wtedy autentyczna cena w skali roku. I jest dużo łatwiej policzyć ten realny koszt. I teraz ten odruch pomaga nam podejmować decyzje zakupowe i nawet nie tyle tylko szukać oszczędności, co po prostu sprawia, że proces jest bardziej racjonalny. No bo nie tyle co ma znaczenie ta malutka kwota, ale jak ją pomnożymy przez dwanaście, to gabaryt większego wydatku sprawia, że dłużej się nad nim zastanawiamy. No bo parę złotych jak wydamy, to żaden problem, płacimy zbliżeniowo, dziękuję, do widzenia. Ale jak sobie pomyślę, że kupię to co tydzień i to znaczy, że wydam na to kwotę razy pięćdziesiąt dwa, no to wtedy zaczynam myśleć o tej dużej kwocie wydanej i wtedy dopiero analizuję ten wydatek. I zupełnie inaczej na niego patrzymy. Znowu, nic się wielkiego nie zmieniło, po prostu dodaliście minutę na przemnożenie czegoś przez dwanaście. That's it. I też mam wrażenie, że mogę wyjść na delikatnego sknerę po tym odcinku, więc dodam tylko, że ja całkiem sporo wydaję. I tu nie o to chodzi, żeby nie wydawać pieniędzy i absolutnie pozbawić się wszelkich przyjemności i straszliwie dużo oszczędzać, ale o to chodzi, żeby racjonalnie te pieniądze wydawać i wiedzieć, kiedy to faktycznie jest przyjemność, kiedy płacimy za większą jakość, kiedy to jest zachcianka, a kiedy to jest bardzo uzasadniony wydatek. Tylko i wyłącznie o to chodzi. Więc absolutnie nie ma tu ekstremalnych oszczędności na wszystkim. Wydaje mi się, że po prostu wydawanie pieniędzy mądrze, z zachowaniem jakiejś takiej proporcji do jakości i poniesionej ceny jest po prostu moim sposobem na finanse osobiste. I na przykład dlatego mam problem z ekstremalną wersją ruchu FIRE, bo odkładanie wydawania pieniędzy dopiero na emeryturę w wielu przypadkach jest moim zdaniem bardzo złym zwyczajem i po prostu wiele osób będzie tego żałować w późniejszym wieku. Najprostszy przykład: oszczędzanie na zdrowiu albo odroczenie większości podróży.
Czy chciałbym chodzić po pięknych górach w Azji w wieku sześćdziesięciu lat? No spoko, tylko pytanie, czy dam radę to zrobić, bo może to jest marzenie, które powinienem zrobić w pełni sprawny jako trzydziestolatek albo czterdziestolatek, albo nawet dwudziestolatek z dużo innym poziomem kosztów, ale z dużo innym zdrowiem. Wiecie, o co chodzi. Czasami nie warto jest niektórych rzeczy odkładać, no i o zdrowia już chyba nie muszę nikomu tłumaczyć. Ale wracając do nawyków, to jest tylko i wyłącznie kwestia patrzenia na przydatność i adekwatność zakupu. Po prostu staram się rozróżniać dla samego siebie, kiedy zakup jest potrzebny, a kiedy jest zachcianką. I do tego też Was będę zachęcał, bo to jest totalnie okej, kiedy zadajemy sobie takie pytanie i świadomie na nie odpowiadamy. Nie pyta mnie żona, rodzice, znajomi, wy mnie nie pytacie, tak jakby sam siebie pytam, sam sobie odpowiadam. Przykładowo, stajemy przed zakupem nowego modelu telefonu. Jak to robimy? Zastanawiam się, co po prostu chcemy, bo jest fajny, mocny, reklamowany model i to jest to, śni mi się po nocach nowy Samsung czy iPhone. Czy zastanawiamy się, po co w ogóle kupujemy ten telefon? Ja mam z tym o tyle łatwiej, że serio na telefonie bardzo dużo pracuję i z reguły po prostu korzystam z niego dużo intensywniej niż taki standardowy użytkownik, ale też faktycznie zadaję sobie to pytanie, kiedy ta zmiana następuje, po co, za ile i tak dalej. I czasami złośliwie przyznaję, pytam się niektórych znajomych, dlaczego zdecydowali się na przykład na najnowszy i najdroższy model, czy to iPhone'a, czy Samsunga, czy jeszcze jakiś inny, ale w każdym razie flagowiec z najwyższej jakości parametrami. No i pytanie jest proste, dlaczego? I to jest super, bo później często słyszę takie próby uzasadnienia dużego wydatku absolutnie przestrzelone. No bo ja wiem, że jeśli ta osoba na telefonie odpisuje na maile i przegląda sobie filmiki na Instagramie, no to sześć czy siedem tysięcy za telefon to jest diabelnie duży koszt w porównaniu z tym, jak on będzie eksploatowany. Dużo łatwiej byłoby powiedzieć, no miałem taką zachciankę, jestem wielkim fanem czy fanką iPhone'a i chciałem mieć najnowszy. I już, i to jest też okej. Chodzi mi tylko o to, że jeśli naszym nawykiem jest zawsze uzasadnienie jakiegoś zakupu, żeby przekonać samego siebie, to to jest nawyk bardzo niebezpieczny. I szczerość wobec samego siebie po prostu mocno pomaga nam w kontekście finansowym. Zadanie sobie prostego pytania, po co mi to jest i szczera odpowiedź na to pytanie może być tym mikronawykiem, który znowu zmieni u was trochę oblicze patrzenia na swoje wydatki. Nic więcej, nikt was nie ocenia, sami pytacie, sami odpowiadacie, sami na tę odpowiedź reagujecie. Sprawdźcie, przetestujcie, moim zdaniem robi bardzo dużą różnicę. Ale może zamiast liczyć na siebie, możemy liczyć trochę na technologię, która gdzieś tam w tych nawykach nam pomoże. Na pewno automatyzacja to jest super fajny sposób na załatwienie wielu problemów, szczególnie systematyczności. No i to czasami wręcz może nas w kontekście nawyku wyręczyć całkowicie, bo automatyzujemy coś w stu procentach.
I wiem, że szczególnie w polskiej blogosferze jest trochę taki konflikt dwóch wizji, bo promujemy automatyczne rozwiązania, bo są wygodne, super, no ale są dużo droższe niż samodzielne inwestowanie, a jak ma być najtaniej, to trzeba się dobrze nauczyć obsługi konta maklerskiego i już. I z logicznego punktu widzenia najtaniej, najoptymalniej będzie mieć własne konto maklerskie i po prostu robić to wszystko jak najwięcej samemu. Okej. Tylko teraz pytanie, jaki jest wybór? Czy jeśli wybór jest, czy automatyzuję inwestowanie, czy nie inwestuję wcale, to wtedy jest trochę inna sytuacja. Przykład. Ja mojej mamy nie przekonam, żeby nauczyła się obsługi konta maklerskiego. Ona nie będzie grzebać w E T F-ach, czytać po angielsku, jak to wszystko działa, czy sprawdzać po polsku, rozróżniać te wszystkie opłaty. Nie będzie się logować i kupować sobie konkretne instrumenty i jeszcze bardzo mocno uważać, jak w ogóle składa zlecenie, bo nie rozumie tej filozofii zleceń. Ona po prostu nie będzie tego robić. Już nawet nie mówię o przewalutowywaniu, wysyłaniu sobie tam pieniędzy, czy tam rozliczeniu P I T A raz do roku. Ale jeśli ja bym jej założył automatyczne inwestowanie, na przykład robodoradcę, albo ustawił te automatyczne portfele budujące się z akcji ułamkowych czy E T F-ów ułamkowych, to co? Będzie drożej? Będzie trochę drożej niż samodzielnie. Ale wtedy mam wybór, czy inwestuję, czy nie. I z tego punktu widzenia ja absolutnie nie będę nigdy wrogiem robodoradców czy automatycznych platform, bo dla wielu ludzi to i tak jest wyciągnięcie ich z rąk drogich funduszy, tych aktywnie zarządzanych, tych sprzedawanych przez banki, na rzecz tańszego, pasywnego inwestowania. Nie najtańszego, ale tańszego i bardziej efektywnego. Więc z mojego punktu widzenia lepiej jest tak niż wcale. I tu jest właśnie automatyzacja taka, która ma sens, czyli wtedy, kiedy zlecenie stałe, automatyczne oszczędzanie, czy ustawienie sobie właśnie takiej automatycznej inwestycji, no to jest jedyna droga, jeśli z tego korzystamy, to fantastycznie. Jeśli jedyny portfel, jaki jesteśmy w stanie dzisiaj zrobić przy naszym zaangażowaniu czasu i wszystkiego, jest to po prostu pasywny robodoradca albo na przykład zautomatyzowany portfel w X T B, naprawdę super. Bez walki z samym sobą, bez oszukiwania się, że jutro przeczytam Grahama, inteligentnego inwestora i zacznę sam analizować raporty. Większość ludzi nie powinna w ten sposób inwestować i automatyzacja jest naprawdę super w porządku w takim przypadku. I na koniec opowiem Wam o fantastycznej rzeczy, którą robią Państwo Cameronowie. Ten przykład daje mi dużo do myślenia i wracam do niego regularnie, nie tylko w finansach, może Wam też się to przyda. James Cameron, ten od Terminatora dwójki, Aliens, Titanica, Awatara, na pewno kojarzycie, uwielbia przyrodę. No szczególnie właśnie te podwodne klimaty, on dużo nurkuje, stąd między innymi cała koncepcja Awatara i tego podwodnego świata i też wielu kosmitów wzięło swoje korzenie z jego filmów właśnie ze stworzeń podwodnych.
I ta fascynacja przyrodą też przekłada się na działalność dobroczynną, taką na rzecz dobra całego świata. On stara się zrobić coś dobrego dla klimatu, dla planety. Jego metoda i jego żony właściwie metoda bardziej jest chyba moją ulubioną, czyli taką małą zmianą dla mnie, ale dużą zmianą dla planety pod warunkiem, że serio wszyscy albo bardzo dużo ludzi po prostu zaczną to robić. Ja też chciałbym żyć w fajniejszym miejscu i dbać o planetę, ale ustawowa zmiana jakiegoś nawyku trwającego na przykład sto lat jest diabelnie trudna. Nie dziwię się, że wiele osób się po prostu wkurza na regulacje czy jakieś założenia, no w naszym przypadku unijne na pewno wchodzące czasem z takim dużym oporem, bo nawet jeśli coś jest mądre, rozsądne, ale jest w tak dużej skali, że wywraca nam życie do góry nogami z miesiąca na miesiąc, to będzie nam dużo, dużo ciężej. I pod tym względem metoda Cameronów jest dużo fajniejsza. Już tłumaczę. Spożycie mięsa powoduje ogromne konsekwencje dla świata. Proste. Absurdalnie wielka hodowla krów, samo w sobie zagrożenie dla planety ze względu na gazy wytwarzane przez te krowy. Na razie wszystko kumamy. Gigantyczne zużycie wody, gigantyczne zużycie energii. Ma rację? No ma rację. Czy ta wiedza sprawia, że świat przejdzie na wegetarianizm od przyszłego tygodnia? No nie. Ale gdybyśmy tak jeden posiłek wymienili na niemięsny. Da się? Moim zdaniem spokojnie. A efekty są absurdalnie wielkie dla świata, pod warunkiem, że wszyscy się w to wkręcimy. One meal a day. To jest ta idea. Idea żony Jamesa, y, Suzy Amis Cameron. I razem oni idą w świat z tą koncepcją, pokazując przez pryzmat amerykańskich statystyk, jak dużą różnicę robi to założenie. No bo oni tam naprawdę jedzą dużo mięsa. Na przykład trzy cztery razy dziennie. Więc ten program może tam zrobić ogromną różnicę. No u mnie na przykład nie ma za bardzo jak tego zastosować, bo wydaje mi się, że chyba nie ma dnia, żebym trzy albo cztery razy zjadł mięsny posiłek. To w ogóle trochę abstrakcyjny scenariusz dla mnie. Ale w U S A tak naprawdę jest w skali wielu milionów amerykańskich rodzin. I różnica jest całkiem spora. Namawiając na to miliony ludzi, efekt jest bardzo duży, bo milion posiłków dziennie mniej to jest znaczący spadek zapotrzebowania na mięso w danym rynku, co sprawia, że może docelowo zmniejszy się też produkcja tego mięsa i tak dalej, i tak dalej. Jeden posiłek dziennie bez mięsa. Takie to proste, a taki efekt mogłoby dać dla całej planety. I nie o to chodzi teraz, żebym was namawiał do niejedzenia mięsa, chociaż ogólnie to pewnie jest bardzo dobra też koncepcja i dla naszego zdrowia, a nie tylko dla całej planety, ale spróbujcie wykorzystać sobie ten model, grzebiąc w swoich finansach. Bo może jest coś, co możecie w małym stopniu ograniczyć, ale tak, żeby ten efekt na przykład w skali roku był bardzo imponujący, jak ten jeden posiłek. I czy taka mała zmiana nie będzie o tyle lepsza, że nie wywróci wam życia do góry nogami. Czyli jesteście w stanie wprowadzić taki nawyk. Bo wszelkiego rodzaju nawyki typu właśnie od jutra wstaję o piątej rano bardzo szybko się kończą, bo trzeciego, czwartego, piątego dnia jesteśmy już tak sfrustrowani, że po prostu to porzucamy. Natomiast ta jedna mała zmiana ma szansę przetrwać próbę czasu i po iluś tygodniach serio wejść nam w krew. Państwo Cameron wprawdzie walczą w ten sposób o lepsze życie na naszej planecie, ale może ten model będzie też przydatny w budowaniu nowych nawyków. Nie wywracamy życia do góry nogami, a odczuwamy małe zmiany, Może niekoniecznie w finansach tylko wam się to przyda, ale jeśli macie na to jakiś pomysł inny, jeśli chodzi o zastosowanie w waszym życiu, to może podzielcie się tym w komentarzach, szczególnie na YouTubie, tam jest dużo miejsca, żeby o tym pogadać. Sam jestem ciekaw, na co wpadniecie, bo to pobudza szare komórki do myślenia. A może ten odcinek też sprawi, że obejrzycie sobie znowu jakiś film Camerona. To też jest zawsze dobry powód, żeby sobie włączyć Terminatora dwa albo jakieś inne arcydzieło kina science fiction, które dał nam James Cameron. Piszcie śmiało w komentarzach, sierpień to jest doskonały moment, żeby zacząć wprowadzać takie mikronawyki i odczuć za ileś miesięcy duże efekty. Taka jest koncepcja i naprawdę nie trzeba koniecznie wstawać o piątej rano, żeby to się udało. Do usłyszenia w kolejnym odcinku, a ja tymczasem zapraszam Cię również na bloga Doradca T V i kanał YouTube o tej samej nazwie. Znajdziesz mnie na Facebooku jako Doradca T V i na Twitterze jako Tomasz Jaroszek. Jeśli chcesz zasugerować mi jakiś temat lub po prostu przedstawić się jako słuchacz i napisać mi coś od siebie, to służy do tego specjalny adres e-mail podcast małpa nic za darmo kropka p l. Mówił Tomek Jaroszek, zapraszam serdecznie na kolejne odcinki podcastu Nic za darmo.